Miłego oglądania życzy TEL-KAB, dostawca telewizji Ultra i światłowodu w Twoim domu.
Pół wieku człowieku to dużo i mało, śpiewał w jednej ze swoich piosenek niezapomniany Krzysztof Krawczyk wraz z wykonawcą muzyki reggae Ras Lutą. Jubileusz pięćdziesięciolecia istnienia w tym roku świętuje Szkoła Podstawowa numer cztery imienia Jana Pawła drugiego w Pruszkowie. Początki szkoły przypadły na trudny czas zawirowań politycznych w Polsce. Mimo to są miłe wspomnienia z pracy w tej placówce.
Ja osobiście nie, może, nie mogę narzekać, bo były bardzo złe, był bardzo zły okres, znaczy wiadomo, związane to było z stanem wojennym i tak dalej, ale były też świetne okresy, świetna współpraca, nowa szkoła, więc naprawdę trzeba było dużo włożyć pracy, żeby to zaczęło funkcjonować.
Od samego początku szkoła miała sportowy charakter.
W tym pierwszym okresie właściwie zostało powołane jak gdyby cztery, można powiedzieć, specjalizacje. I mieliśmy pierwsze klasy, te już sportowe konkretnie, które opuściły szkołę, to były koszykarki i lekkoatletki, hokeiści i koszykarze. To były te jak gdyby podwaliny tych klas sportowych. No i tak to się po prostu zaczęło.
Dziś szkoła kontynuuje bogatą tradycję i idzie z duchem czasu. A czasy są takie, że liczy się obecność w internecie. I tutaj ważną rolę odgrywa strona internetowa szkoły, która prowadzona jest na bieżąco.
Mimo że w tej chwili jest taki ruch, jeżeli chodzi o, o pracowników szkół, to w tej szkole jest taka stabilna kadra pedagogiczna, która gwarantuje rozwój tej placówki. A jeżeli chodzi o stronę szkoły, to chcę powiedzieć, że mamy taką osobę, która bardzo dba o naszą stronę szkoły. To jest pani Irena Sosnowska, która na bieżąco wprowadza wszystkie najnowsze wiadomości dotyczące informacje dotyczące szkoły i ona między innymi zrobiła taką zakładkę jubileusz szkoły, którą stworzyła na podstawie kronik, które tutaj są wyłożone. I to jest jej ciężka praca przez całe wakacje.
Okrągły jubileusz to doskonała okazja do wspomnień, które podczas uroczystości udzielały się również absolwentom szkoły. Wśród nich są sportowcy, którzy zasłynęli w swoich dyscyplinach. To również okazja do podziękowań.
Dziękuję ślicznie za lekcję historii. Dziękuję ślicznie pani Ewie Nowackiej za lekcję polskiego. Dziękuję ślicznie panu Mirosławowi Nowaczykowi za lekcję W F u. Pani Mariu, pani Joannie Ługowskiej za lekcję, za lekcję W F u. Myślę, że e, chciałbym wszystkich wymienić, ale nie wszystkich pamiętam. Pani Barba, pani Barbarze Szymali, e, której nie wiem, czy jest na sali. Pani, pani Sybirskiej, bo była panią dyrektor, jak ja byłem w szkole.
Mam nadzieję, że moja córka, ale to już do reszty pytanie do aktualnych pedagogów. Moja córka się dobrze uczy, ale to już później mi powie, odpowiecie. Dziękuję ślicznie za zaproszenie. No nie mogłem się nie pojawić, mimo wszystko, że jest dzisiaj mecz, w którym będę grał pod wieczór, ale no jednak kawał historii, kilka osiągnięć do tej pory, jest jeszcze rekord szkoły w biegu na sześćset metrów. Mam nadzieję, że długo zostanie i nikt go nie zdąży pobić, aczkolwiek mam dużą konkurencję, bo córka powiedziała, że tatę pobije. To są takie moje prywaty. Jeszcze raz dziękuję. Piękny jubileusz. Mam nadzieję, że pięćdziesiąt lat dłużej i też na nim zawitam.
Bardzo dziękuję pani dyrektor za zaproszenie. Może króciutko, bardzo dziękuję wszystkim pedagogom, dyrekcji i wszystkim pracownikom, którzy tworzyli i tworzą nadal tę szkołę, bo te wspomnienia, które mam i na pewno wy będziecie mieli w przyszłości, będą niesamowite i bardzo się cieszę również, że szkoła bardzo dobrze łączy edukację razem ze sportem. Mam nadzieję, że tak będzie.
Wiele szkolnych wspomnień ma również prezydent Pruszkowa Piotr Bąk, absolwent szkoły.
No i to były piękne czasy, bo e, nauka szła równolegle ze sportem, a nawet sport miał e, wyższość nad nauką. Trzeba to było jakoś e, zrównoważyć i od tego były wspaniałe e, nauczycielki, takie jak pani Alicja Buza od geografii, e, czy a od W F u Edmund Sumiński, e, pani Balwin od języka polskiego i słynna pani Biczel od chemii. To był czas, kiedy szkoła nie była objęta cyfryzacją, nie było telefonów i wymyślaliśmy to co, coraz to nowe zabawy. Gra w kapsle to była podstawa, natomiast korytarz zawsze się zamieniał w drugą czy w trzecią salę gimnastyczną. Skoki przez kozła, skoki przez skrzynię i sławenne S K S-y na sławennym boisku, które było wysypane piachem, gdzie uczyliśmy się rzucać dyskiem, oszczepem czy pchnięciu kulą. To były czasy, kiedy człowiek stawał, stawiał sobie za cel osiągnięcia jak, w jakiejś dyscyplinie sportowej wyniku. Wracam do tej szkoły zawsze ze wspomnieniami, bo tutaj ukierunkowałem swoją tożsamość. Tutaj nauczono mnie otwartości, tutaj nauczono mnie życzliwości i empatii do, do osób.
Za pruszkowską czwórką pięćdziesiąt lat wspaniałej historii. Zapytaliśmy więc, czego można życzyć szkole na kolejne pięćdziesiąt lat.
Dalszych sukcesów. Ja mam marzenie, żeby nasi uczniowie co roku zdobywali medale, byli coraz lepsi, ale żeby mieli takie poczucie, że są szczęśliwi dlatego, że tu są, że mogą się realizować. To jest dla mnie najważniejsze.
Sukcesów sportowych nie brakuje szkole już dziś, bowiem placówka ma się czym pochwalić na sportowych boiskach i arenach.
Właśnie dzisiaj dostaliśmy kolejny puchar. Wywalczyliśmy drugie miejsce w całym województwie mazowieckim ze wszystkich szkół startujących w mazowieckich Igrzyskach Młodzieży Szkolnej. Mamy super trenerów. To tylko pokazuje, że ten nasz profil sportowy jest bardzo dobrze prowadzony. To, co jest naszą potrzebą, hala jest bardzo dobra, spełnia nasze oczekiwania. Dużo inwestujemy w sprzęt, ale jeszcze no, potrzebne nam są boiska, a to się niedługo stanie.
Zatem cała redakcja telewizji TEL-KAB życzy Szkole Podstawowej numer cztery imienia Jana Pawła drugiego w Pruszkowie tych nowych boisk sportowych i kolejnych sukcesów wychowawczych na kolejne pięćdziesiąt lat.
Ze Stanów Zjednoczonych i trzydziestego lipca musisz pokazać, zrobić zajęcia z uczniami.